Dzień dobry w sobotę. Dziś na pewno przegląd tygodniowy, plany tygodniowe i trochę pisania artykułów. A co nam z tego wyjdzie, to się okaże. Kto był na moim blogu, wie, że można zapisać się tam na newsletter. Na razie to jest w fazie początkowej, nie mam lead magnetu, ale można się zapisać i ja tam obiecuję wysyłanie jakichś wiadomości, które pomogą nam Tobie być bardziej efektywnym i produktywnym w codziennej pracy. No i w końcu kilka osób się zapisało, więc wypadałoby ten newsletter jakoś wysyłać. To też właśnie poczyniłem teraz i zaraz będzie wysyłka. Piszę właśnie o macierzy Eisenhowera, o ustalaniu priorytetów, więc jeśli też chcesz dostawać na przykład takie wiadomości ode mnie, to na dominikowski.com.pl wejdź i zapisz się na newsletter. Ostatnio blog był testowany, nowy szablon. Tam mam jeszcze uwagi do zrobienia, nie wiem, kiedy się tym zajmę, ale dzisiaj na przykład chciałem udostępnić stronę główną i wyszło taki drobiazg, że nie ma zdjęcia po prostu na Facebooku, żeby udostępnić to i on znajdował te zdjęcia tam w artykułach, one były tam trochę źle przycięte, takie bez sensu. No i zrobiłem właśnie specjalną grafikę do udostępnienia strony głównej. Przyznam, leniwie, leniwie mija mi ten poranek. Teraz już przeszedłem do robienia przeglądu i planów tygodniowych. I coś czuję, że na tym dzisiaj skończymy. Dziś, dokładnie dziś, właściwie nawet godzina by się zgadzała, mija równo tydzień, 7 dni, odkąd odinstalowałem sobie te aplikacje do social mediów, do Instagrama, do Facebooka, do YouTube'a i do Twittera, czyli do tych, które zabierały mi niepotrzebnie czas, na których spędzałem właśnie nieproduktywnie czas, bezsensownie, bezwartościowo. No i na taki krok się posunąłem właśnie, że odinstalowałem tę aplikację. Mija tydzień. Nie było jakoś strasznie ciężko. Najbardziej, przyznam, chyba brakuje mi YouTube'a. To też często jednak, częściej niż zwykle, no, niż wcześniej, korzystam z tej wersji przeglądarkowej. Tak, z tego to tak wynika. Instagrama w ogóle mi nie brakuje. Nawet na wersję komputerową nie zaglądam. Twittera tym bardziej w ogóle mi nie brakuje, nie zaglądam na wersję komputerową.
Facebook. Nie brakuje mi go, aczkolwiek zaglądam, bo mam tam różne powiadomienia, komentarze, oznaczenia, sam tam też coś udostępnię, napiszę, więc korzystam, ale mam tutaj na tej mojej wersji komputerowej wtyczkę, która nie wyświetla mi feedów, więc jestem też wolny od tego i robię tylko właściwie to, co muszę.
Ej, o czym myślisz? Czekasz na jedzonko? Za 13 minut.
Zerkam na iPhone'ie na te statystyki spędzanego czasu przed ekranem i pokazuje mi minus 54% mniej czasu w stosunku do tygodnia poprzedniego. To bardzo, bardzo dobrze. I pokazało mi, że teraz średnio jest to godzina 20 i głównie jest to aparat. Telefon spada. Dobra. Głównie jest to aparat właśnie, gdzie nagrywam vloga, potem InShot, aplikacja do montażu. No i potem tam jeszcze jakieś drobne podcasty, notatki, jakieś inne rzeczy, no bo ja telefonu też używam do tych właśnie rzeczy. Kolejny plus jest taki, że na koniec dnia zostaje mi czasem nawet 70% baterii, 60% to jest minimum, bo nie ma się kiedy ta bateria zużyć po prostu. Nawet jak sobie włączam podcast, on leci w tle i to jest bardzo mało energożerne. Kolejnym plusem tego, że sobie tam nie korzystałem z tych aplikacji niedobrych, jest to, że czasem właśnie zamiast scrollowania Instagrama czy słuchania, oglądania YouTube'a, włączam sobie podcast w takich sytuacjach właśnie, w których normalnie go nie słuchałem. Tak sobie teraz włączam podcast i słucham. No brakuje czegoś, brakuje chyba jakiegoś takiego coś, co by karmiło umysł jakimiś tam bodźcami, więc tak to sobie uzupełniam. I kolejny duży plus to przy jedzeniu na przykład, czy gdzieś tam w jakichś takich wolniejszych chwilach, gdzie normalnie bym sobie właśnie scrollował, no to ja sobie czytam książkę. Tak, to zauważyłem. Spory postęp w książce przy okazji, więc to jest na pewno na plus. I okazuje się, że przez te całe 7 dni chyba nic mnie nie ominęło, nic nie przegapiłem. Świat dalej istnieje, ma się dobrze. Ja sam czuję się też lepiej z tym, że nie marnuję czasu w tych miejscach. Nawet jeśli go marnuję w inny sposób, to cieszę się, że nie marnuję go w taki sposób. Więc podsumowując, mogę z całą pewnością na moim przykładzie powiedzieć, że jest to może nie najskuteczniejsza, ale jedna ze skuteczniejszych, z najbardziej prawie że skutecznych metod na to, żeby spędzać mniej czasu przed telefonem i mniej go marnować na przeglądanie social mediów. I to jest właśnie odinstalowanie tych aplikacji. Bo wszelkie tam inne sposoby typu blokady i tak dalej, to wszystko da się obejść. Jak nie ma tej aplikacji, no to ta bariera wejścia, czyli <laughs> zainstalowanie jej z powrotem jest dość duża. No. Co więcej, myślę, że jeszcze nie będę ich z powrotem instalował, bo nie czuję nawet takiej potrzeby. Trochę czuję potrzebę w przypadku Instagrama, no bo ja tam teraz nie udostępniam nic, więc przez tydzień profil jest nieaktualizowany, nic tam nie nagrywam. Prawdopodobnie nic się nie stanie z jednej strony, ale z drugiej też nie będzie postępu. Tak, YouTube'a też mnie kusi, no bo mnie jakoś tam ciągnie, ale tym bardziej właśnie nie mogę go zainstalować. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się jutro.